Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Alleluja. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem.
Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi. I On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czy i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Czcigodny nasz przywielebny kaplanie, Ojcze Proboszczu, księże Tomaszu wraz tutaj z cudowną posługą, naszym ministrantem, kochana mamo obecna, drodzy parafianie, kochani bracia i siostry, umiłowane Boże dzieci. Podczas naszych wspólnych misji parafialnych, misji świętych, pochylamy się nad katechizmem Kościoła Świętego i cały ten katechizm chcemy czerpać ze źródła przykazań kościelnych. Wiemy, że w katechizmie są przykazania Boże, jest 8 błogosławień, 7 darów Ducha Świętego, 6 głównych prawdy wiary, 4 rzeczy ostateczne, 2 przykazania miłości, tak, 7 grzechów głównych, 7 sakramentów.
Jest trzy cnoty boskie i tak można dużo jeszcze wymieniać, ale dla nas, takich ludzi praktykujących, ludzi, można powiedzieć, codziennych, kościelnych, te przykazania kościelne są taką pewną ramką, która tworzy obraz. Obraz, tak jeszcze można powiedzieć, taką ikonę naszego życia. Tak kiedyś właśnie pytałem się młodzieży na spotkaniu takim katechetycznym, rekolekcyjnym, jaka jest różnica między zwykłym takim malowidłem, obrazkiem, a ikoną, czyli obrazem takim do modlenia się. No i różnica jest taka, że może być najpiękniej namalowany jakiś tam obraz, ale jeżeli on jest w ramie, to on jest taki już kanoniczny, taki święty, poświęcony, tak jak droga krzyżowa, czy w ołtarzu mamy obrazy. I to już jest, można powiedzieć, ikona. Tak mówimy na Matkę Bożą Częstochowską. I żeby z nas, z naszego życia, z naszej codzienności, która często jest w różnych obrazkach przedstawiona, w różnych sytuacjach, żeby Pan Bóg zrobił obraz prawdziwy, a wiemy, że my jesteśmy dziećmi Bożymi, czyli na obraz Boży stworzeni, to Kościół daje nam pomoc, która nazywa się przykazaniami kościelnymi i to jest taka ramka, która nas trzyma. Z jednej strony dociąga nas do tych ramek, jeżeli jeszcze nie domagamy, tak jak Ewangelia dzisiaj mówi, w 5 rozdziale Świętego Mateusza czytamy, jak Pan Jezus mówi: bądźcie wy doskonali, jak Ojciec wasz doskonały jest niebieski. I to oznacza, że Pan Jezus na wszelki sposób próbuje nas do tych ramek jakby dociągnąć, żebyśmy domagali, tak? Żebyśmy potrafili wypełnić tą przestrzeń, którą Pan Bóg nam daje w życiu i daje nam misję specjalną, daje nam właśnie też zadanie, powołanie życiowe, powołanie takie też wieczne do życia wiecznego w niebie. I też mówi Pan Jezus, żebyśmy potrafili skupić się i nie rozpraszać się, i mówi nam o przykazaniu też miłości: milujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za nich, którzy was prześladują. I to nie znaczy, że ci ludzie są najgorsi, bo prześladowca to nie tylko ten, który źle nam czyni, ale prześladowca zawsze może być ten, który chce nam dobrze. Na przykład nauczyciel w szkole, który zwraca uwagę dziecku, jest jakby z boku odbierany prześladowcą.
Tak? Czy mama, czy tato, kiedy tam w domu coś mówią, jak ty robisz, tak nie można, czy ty nie potrafisz, czy zastanów się, co ty tutaj myślisz sobie. Czyli bierze ich do ramek te dzieci, tak? Czyli oni są rozproszeni, za dużo gdzieś tam, jak nieraz się mówi, z orbity wylatują, a rodzice, czy nauczyciele, czy wychowawcy, czy tam może ksiądz w kościele, tak? Zawsze próbuje w te ramki nas wziąć. I to są różne sytuacje, tak? Ja kiedyś miałem taki fakt, że mały chłopczyk, taki może ze 2 lata, tam spokojnie siedział koło taty, koło mamy i sobie tam po prostu gdzieś tam patrzył na ołtarz, lekko się gdzieś tam rozglądał jak to dziecko, ale zachowywał spokój, ale taki powiedzmy tam 5-6 lat już prawie gdzieś chłopak biegał, jeszcze tam babcia jakiegoś cukierka dali, tam jakiegoś tam pranika, czy jakiegoś tam ciasteczka, bo to dziecko biegnie, to on coś tam gdzieś się wywracał, to gdzieś się potknął. Nie, no i gdzieś wreszcie ja mówię, słuchajcie, kto jest rodzicem, proszę to dziecko wziąć, bo jak będzie miało 2 lata, to będzie latało, a jak ma 5 lat, no to niech nie lata, tak? Oczywiście 2 lata już nie będzie miało. Tak? I to trzeba nieraz tak do ramy kogoś wziąć, żeby człowiek się ogarnął. Jeżeli my mówimy dzisiaj o przykazaniach kościelnych, to byśmy takie dwa momenty najgłówniejsze z tego wyciągnęli, że kiedy zastanawiamy się nad tym, co jest powiedziane w przykazaniach kościelnych, nabożnie mszy święte wysłuchać w niedzieli święta, spowiadać się przynajmniej raz w roku, komunię świętą wielkanocną przyjmować, tak, pomagać Kościołowi, pomagać duchowieństwu, posty nakazane zachowywać, święta wyznaczone świętować. I to wszystko jednoczy się koło jednego źródła, czyli koło Pana Jezusa obecnego w Najświętszym Sakramencie ołtarza. I druga rzecz, która pomaga nam Pana Jezusa tak ze czcią, z godnością przyjmować do swojego życia, to jest spowiedź. Czyli mamy takich dwa sakramenty, które są najważniejsze w tych przykazaniach i na pewno dla których te przykazania kościelne są, tak nie powiem, że wymyślone, tylko postanowione, napisane i wprowadzone w życie. Msza święta, Najświętsza ofiara, na ile ona jest dla nas rzeczywiście ważna, na ile jest święta. Jest taki na przykład święty Damian, kaplan, zakonnik ze zgromadzenia misjonarzy serc Pana Jezusa i Maryi. Oni chodzą też w takich białych sutannach i może ktoś kiedyś zobaczy takiego kaplana gdzieś w różnych sanktuariach, czy może nawet gdzieś na fotografiach, czy w telewizji, to oni mają takie dwa serca tutaj wyszyte, wymalowane na habicie. I był taki Kaplan Damian, zakonnik, którego brat rodzony też był w zakonie i jego wysyłali na misję do trędowatych. Ale coś tam nie wyszło, on się troszkę bał, a z drugiej strony jakieś tam obowiązki musiał inne zrobić. No i ten jego brat mówi, to ja pojadę. No oczywiście służył tam przez dłuższy czas i potem też zachorował tam i po prostu jemu już powiedzieli, że może wrócić do swojego klasztoru, popróbować wyleczyć się, ale on nie chciał tych ludzi zostawić i była taka scena w jego życiu, to w książce o nim można poczytać, jak jest opisane, że on jakimś tam statkiem z tymi ludźmi przypłynął do brzegu, no prawie do brzegu, bo do końca nie dopłynęli i był kaplan, który przyjechał po niego, żeby go zabrać. A on mówi, że on chce zostać, ale prosi jego o spowiedź, bo on chce tym ludziom służyć, spowiadać ich, mszę świętą odprawiać, komunię udzielać. I on, będąc kilka tam, czy kilkanaście nawet metrów od tego drugiego kaplana, na głos z tego statku przed swoimi ludźmi, parafianami się spowiadał. I to była jego ostatnia taka spowiedź, bo potem za jakiś krótki czas on umarł i kiedy przywieziono już ciało zmarłego kaplana Damiana, przywieziono do Belgii, bo tam był pogrzeb, on stamtąd pochodził, to król Belgii uklęknął na kolana, kiedy sprowadzano ciało tego kaplana. I to jest taki obrazek, kochani, na ile ludzie potrafią cenić sobie mszę świętą, na ile potrafi to cenić każdy z nas, na ile potrafi to cenić kaplan i na ile w Kościele jest ta wartość mszy świętej bardzo ważna. Także za cenę swojego życia nawet można postawić Pana Jezusa wyżej ponad siebie. Powiem też takie świadectwo jednego kaplana, który później został biskupem i był u nas w Ukrainie, w Kamieńcu Podolskim. Diecezja, która wtedy, bo teraz jeszcze jest podzielona, ale wtedy miała no ponad, albo tak, no prawie jak dwa razy tyle, co Polska. Cała taka była diecezja. Właśnie biskup Jan Olszański. Powiem tak, może nie chwaląc się, ale byłem ochrzczony przez niego. Byłem też bierzmowany i święcony na diakona przez tego biskupa. Dzisiaj on jest kandydatem na ołtarze, jest proces beatyfikacyjny. I właśnie on jako kaplan był poproszony do chorych i poszedł, żeby zanieść im komunię świętą, ale z nim poszedł też kościelny, taki, który przysługiwał koło kaplana, jak tutaj wasze dzieci służą. I kiedy już wracali od tych chorych, a to na wiosce, tam nie było drogi, trzeba było jechać jakąś tam furmanką, końmi. To było też pogoda taka, albo zima, albo późna jesień.
I on sam taki schorowany, zawsze miał problemy z sercem, z ciśnieniem przez całe życie. I z gorączką właśnie poszedł tam odwiedzić tych chorych, zaopatrzyć ich sakramentami. Kiedy wracał, to ten kościelny zakrystianin mówi do niego: proszę księdza, ale te chorzy byli bardziej zdrowi od księdza, mówi, to przecież ksiądz mógł umrzeć tam u nich. A on mówi, to ja bym był bardzo szczęśliwy, żebym umarł przy spełnieniu swojego powołania, przy mszy świętej. Tak? I ludzie, którzy potrafili oddawać swoje życie. Oczywiście, kochani, można takich dużo wiele przykładów też przytaczać, rzeczywistych, realnych, ale to jest zawsze pytanie, na ile ja potrafię oddawać, może tak skrajnie powiem, swoje życie rzeczywiście za Boga, za to, żeby być obecnym na mszy świętej, a też ile my potrafimy oddawać na przykład swojego czasu wolnego. Czy potrafimy swoje sprawy odstawić gdzieś tam na bok. Nie to, że zrezygnować całkiem, chociaż można i tak, ale czy potrafimy postawić Eucharystię na pierwszym miejscu. Kiedy w Ukrainie rozpoczęła się wojna, ja pierwszy raz jechałem do mamy i zajechałem takiego księdza Bazyliego, znajomego swojego kaplana, i mówię do niego, jaka jest sytuacja w ciebie w kościele. On mówi, że no, tak spróbowałem, mówi, pierwszy raz, jak tylko już ogłosili, że jest wojna, to mówi, poszliśmy do kościoła, akurat kiedy msza była wyznaczona, i powiedziałem ludziom, że my szybko odprawimy tę mszę świętą, a oni mieli też zwyczaj w piątki robić wystawienie Najświętszego Sakramentu i odmawiać koronkę. I kiedy on zaczął czytać mszę świętą, a ludzie mówią, przecież ksiądz zawsze śpiewał, mówi. To, ale jest wojna, żeby nie, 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 proszę śpiewać. I on mówi, odśpiewał tą całą mszę świętą i potem mówi, to wy już idźcie do domu, a ja sobie tu się sam pomodlę. On mówi, nie, mówi, my będziemy z księdzem. I pod te wszystkie syreny, pod te wszystkie dźwięki wojenne, gdzieś tam armatne, mówi, ludzie się rozchodzili do domów. I on mówi, i ja też przy nich się uczyłem tej wiary. Oczywiście nie, on ich nie wyganiał z kościoła, ale prawda jest taka, że ludzie potrafili postawić na jednej szali, czyli na jednej wadze swoje życie i Najświętszy Sakrament, tak? Że po prostu wiedzieli, że oni mogą nie wrócić do domu, tak? Że coś może im zagrozić w życiu. Oczywiście trzeba Panu Bogu dziękować, jaka jest sytuacja dzisiaj tutaj, tak? U nas w Wójtowicach, dzięki Bogu jest spokój, jest kaplan, jest kościół otwarty i tylko trzeba prosić o taką gorliwość dla nas, abyśmy nie zrezygnowali nigdy z tej łaski Bożej, bo to jest taka modlitwa, którą można wiele łask uzyskać i dla siebie, i dla kogoś innego.
O spowiedzi powiem bardzo krótko, żeby ta msza święta rzeczywiście była taka święta, taka dobra, taka przez nas przeżyta. Kościół daje nam sakrament pojednania, żebyśmy z Panem Bogiem się pojednali, żebyśmy sobie uświadomili nasze niedomagania, abyśmy potrafili przyjść i w szczerości stanąć przed Bogiem. Nie jest to taki moment, kiedy my chcemy jakby obchytrzyć Pana Boga, tak? Kiedyś mi jeden ksiądz tak opowiadał, no oczywiście trochę jakby wymyślając, no bo nie można o spowiedzi nic mówić, tak? Ale że jakiś tam człowiek się spowiadał, to jeszcze było za Związku Radzieckiego, no i tak mówi, przyszedł i mówi tam, że on tam jakiś tam łańcuszek w kolchozie ukradł, tam w PGR-ze. No to ukradł to tak, ale to już tam pan nic nie pamięta. Nie, nie, tam mówi, krowa była na tym łańcuchu uwiązana. A on tu widzi pan, no to już jest mój poważniejsza sprawa. On mówi, no ale jak już tak ksiądz pyta, to mówi, to za krową jeszcze ciele szło. I on tam z tej obory kolchozowej do domu po prostu tam sobie konkretny podarunek ściągał, nie? No ale to tak, wiesz, łańcuszek ukradł. No to nie chodzi o to, żebyśmy poszli, odhaczyli i powiedzieli, że już się odbyła spowiedź, ale co ja zrobiłem, świadomość moja, tak? I dlaczego ja to robię? Nie dlatego, żeby pójść i no, zawstydzić się przed wszystkimi, jak ja jestem, ale pójść i pojednać się z Panem Bogiem. Powiedzieć szczerze, jaki jestem i w tej szczerości przygotować się do przyjęcia Pana Jezusa. Dlatego dzisiaj, tak może ogólnie, ale byśmy chcieli sobie jeszcze raz spojrzeć na przykazania kościelne właśnie w tym źródle Eucharystii i spowiedzi świętej. Na ile właśnie my rozumiemy, że to jest ta bezkrwawa ofiara, żertwa Pana Jezusa za nasze grzechy, że Pan Jezus tu na ołtarzu umiera i zmartwychwstaje dla nas, że to jest i Kalwaria, to jest i poranek wielkanocny i tutaj już jest też niebo, do którego każdy z nas idzie. Niebo, które już na nas czeka, ale my jeszcze tu żyjemy, żeby się przygotować, żeby jakoś tak lepiej przysposobić się do tego nieba i nauczyć się Pana Boga kiedyś w niebie chwalić właśnie przez tą modlitwę tutaj Kościoła, przez modlitwę, którą mamy w naszej parafii, w naszej świątyni, w naszej codzienności, w życiu naszym rodzinnym. I dlatego dzisiaj również to, co Pan Jezus mówi, żebyśmy robili więcej, bo miłość, ona jest ofiarna. Ofiara to jest zawsze coś więcej. Tak? I dlatego Pan Jezus mówi, czy celnicy tego nie czynią, że z każdym się wita, że jesteś dobry dla dobrego, że jesteś miły dla miłego, ale my mamy robić coś więcej. Bądźcie doskonali, jak Ojciec was doskonały jest niebieski. Amen.